Czy chciałbyś się dowiedzieć, w jaki sposób radzić sobie z kąśliwymi uwagami Twoich kolegów z pracy na temat zmiany Twojego sposobu żywienia? Cześć, jestem Karolina i opowiem Ci tutaj o trzech najczęściej pojawiających się takich schematach myślowych kolegów, którzy w jakiś sposób nas swoimi komentarzami i kąśliwymi uwagami dobijają i atakują. Więc pierwszym z takich uwag jest, tak nazwałam sobie tę kategorię, wątpienie w nasz sukces. Co to oznacza? Do tej kategorii mogę tutaj uwzględnić komentarze typu na co ci to, albo nie dasz rady, ty na pewno dasz sobie radę, wątpię w to. I to są po prostu takie komentarze wątpiące, dobijające nas. Skąd się to pojawia? No tak, może się to pojawić z zazdrości, ponieważ kiedy współpracujesz z kimś, no to jednak kiedy pracujesz nad swoim wizerunkiem, to jednak daje Ci to większą szansę na to, że dostaniesz awans, że możesz w ten sposób zwiększyć sprzedaż, bądź dostać jakiekolwiek inne profity, które masz na swoim stanowisku. Albo może to być po prostu taka troskliwa uwaga Twoich kolegów, którzy akurat są Tobie życzliwi, bo nie każdy kolega <laughs> musi być kąśliwy, gdzie po prostu oni wewnętrznie wątpią w siebie, widzieli może, że Ty też kiedyś się zmęczyłeś z próbą pokonania czegoś, no i po prostu zapobiegawczo chcą zgasić Twój entuzjazm, żebyś za bardzo się nie nakręcił, żeby ograniczyć Twoje rozczarowanie. Jednak no, nie do końca zdają sobie sprawę, na czym ten program polega, że jesteś w grupie wsparcia, z którą wspólnie możesz dzielić się swoimi wyzwaniami, swoimi potrawami i jakimikolwiek innymi rzeczami, z którymi się borykasz, więc nie jesteś w tym sam. W przeciwieństwie do poprzednich prób, gdzie prawdopodobnie byłeś z tym sam, więc ta motywacja też była mniejsza. Kolejną, jakby taką drugą kategorią, którą nazwałam, jest zgrywanie eksperta. No i na czym to polega? No, zazwyczaj osoby, które do końca się nie znają, ale gdzieś tam przeczytały coś w internecie albo przesłyszały coś, wielce się teraz wypowiadają na temat Twojego stylu życia. Czyli przykładowo mogą to być komentarze, no wiesz co, jak będziesz jadła tyle mięsa, to może Ci to zaszkodzić. Albo, no ale przecież bez ćwiczeń fizycznych to się nie da schudnąć, no co ty chcesz samą dietą schudnąć? Albo mogą być teksty typu, no wiesz, ale liczenie kalorii jest ważne. Co z tego, że ograniczyłeś pewne elementy, jak nie liczysz kalorii? No i generalnie tego typu teksty, czyli zgrywanie wielce eksperta, gdzie sami tak naprawdę być może nie wiedzą, jak tak naprawdę się odżywiać. Sami może nie spróbowali nigdy zmiany nawyków żywieniowych, nie byli w takiej sytuacji jak ty.
Być może próbowali kiedyś, może mieli inne doświadczenia i na podstawie swoich doświadczeń chcą Ci powiedzieć. I oczywiście są dwa powody, dlaczego tak się mogą zachowywać. Czyli ci naprawdę troskliwi koledzy, którzy no, troszczą się o Ciebie, albo znowu może to mieć inne podłoże, czyli po prostu kolega lub koleżanka, która za wszelką cenę w pracy chce pokazać, że jest lepsza od Ciebie, że sobie lepiej radzi z pewnymi wyzwaniami i w ten sposób chce w jakiś sposób Cię ośmieszyć, bądź pokazać, że no, ona się lepiej na czymś zna, żebyś znała swoje lub znał swoje miejsce w szeregu, żebyś się za bardzo nie wychylał. Chce po prostu w jakiś sposób ograniczyć swoją pewność siebie, żeby żeby ta osoba mogła dać popis swoim kompetencjom. No i jeszcze oczywiście trzecia strategia, jest ona najbardziej taka bolesna, myślę, tak zwany firmowy błazen. Czyli po prostu właśnie bardzo próba ośmieszenia Cię przed innymi współpracownikami, przy kierownictwie. Być może Ty nawet jesteś na wysokim stanowisku i ta osoba próbuje zwinąć Tobie stołek i pokazuje po prostu no, Twoje błędy, czyli przykładowo próbuje wytknąć Twoje stare myślenie na to nowe. Czyli przykładowo może Ci powiedzieć, ty nagle się zdrowo odżywiasz, przecież zawsze jadłeś w McDonaldzie, albo no co, to zamawiamy pizzę. Ojejciu, ktoś tutaj nie może jeść pizzy, czyli będzie wykluczony z naszego grona. Czyli próba po prostu wykorzystania Twojej sytuacji, kiedy Ty walczysz z jakimś starym przekonaniem i starym nawykiem, po to, żeby ta pozycja tej osoby była większa. I jest to oczywiście często powtarzany schemat, aczkolwiek można sobie z tym radzić. Zazwyczaj ta osoba sama ma kompleksy albo próbuje w jakiś sposób wywyższyć swój wizerunek Twoim kosztem. Jednak pamiętaj, że jesteś w lepszym położeniu, ponieważ już uświadomiłeś sobie, że nie jesteś perfekcyjny, bo nikt nie jest. Więc teraz Ci podam 3 sposoby właśnie na to, jak sobie z takimi komentarzami radzić. Pierwsza ważna rzecz. Uświadom sobie, że nie jesteś idealny, że nikt nie jest idealny i nie ma osoby, która nie popełnia błędów. Ważne jest też to, abyś siebie nie katował za to, co kiedyś myślałeś i co kiedyś robiłeś. To jest przeszłość. Ona doprowadziła cię do miejsca, w którym obecnie jesteś, ale to nie znaczy, że ono się nie może zmienić. To nie znaczy, że teraz w tej teraźniejszości nie możesz tego zmienić. Twoje życie, twoje zdrowie, twoje finanse i całe twoje środowisko, całe twoje życie w głównej mierze zależy od Ciebie. To Ty jesteś odpowiedzialny za swoje życie. Nie daj sobie wmówić, że nie dasz rady. Bo tak naprawdę, jeżeli Ty jesteś przekonany, że nie dasz rady, to nie dasz rady. Ale jeżeli jesteś przekonany, że dasz radę, to dasz radę. Najważniejsze jest to, co Ty myślisz, najważniejsze jest to, co to zmieni w Twoim życiu. Przede wszystkim to w tym przypadku to Ty jesteś centrum. Wiesz, to czy Ty schudniesz, czy nie, czy zmienisz jakiś nawyk, czy nie, czy cokolwiek wprowadzisz w swoim życiu, to przede wszystkim będzie miało wpływ na Ciebie i na Twoje życie. Tamta osoba może próbować Cię zwieść, albo nawet mogą pojawić się osoby, które Cię namawiały wcześniej, ale jeżeli Ty nie podjąłeś tej decyzji, to nic nie wskórały. Kolejna rzecz. Spróbuj nabrać dystansu do siebie. Czyli nie przyjmuj osobiście tych wszystkich uwag. Ja wiem, że to się łatwo mówi, trochę ciężko jest to zrobić, jednak jest to wykonalne. Przede wszystkim, skoro robiłeś coś niepoprawnie, to prawdopodobnie dlatego, że po prostu nie miałeś odpowiedniej wiedzy, nie miałeś odpowiedniego przekonania, może coś wewnętrznie Cię blokowało do podjęcia decyzji i do spróbowania. Jednak nie jest to coś, czego nie da się zmienić. To, w jakim miejscu się teraz znajdujesz, też drobne kroki Cię zaprowadziły. Być może przy biurku podjadałeś, być może nie skupiałeś aż tak bardzo uwagi na to, jak często jesz, co jesz, być może nie uprawiałeś sportu i każdy taki mały kroczek zaprowadzi Cię do punktu, w którym teraz jesteś. Więc, żeby to zmienić, też każdy inny krok może Cię od tej pozycji odwieść. Tym razem będzie to działanie ujemne w stosunku do tego, co robiłeś wcześniej. Czyli przykładowo, jak wcześniej podjadałeś, tak teraz nie podjadasz. Tak wcześniej nie zwracałeś uwagi na to, co jesz, tak teraz zwracasz uwagę na to, co jesz. Tak wcześniej nie jadłeś regularnie posiłków, tak teraz jesz regularne posiłki. I to wszystko da się odkręcić, także to nie jest rzecz niewykonalna. No i oczywiście trzecia postawa to zareaguj albo milczeniem, albo inteligentnym komentarzem. Więcej na temat inteligentnych komentarzy odsyłam Cię do książki Mistrz ciętej riposty, napisany przez Lisę Frankfort i Patricka Fanninga. Naprawdę bardzo super książka, polecam Wam. Zwłaszcza jeśli pracujesz w korporacji, przyda Ci się ona nie tylko do zwalczenia komentarzy w sprawie programu żywieniowego, w którym teraz jesteś, tylko też w innych sytuacjach. Pozwoli Ci ona dostrzec pewne prawa, które które rządzą światem, pewne schematy, które zostały nam zakorzenione i wpojone od dziecka, które niekoniecznie sprawdzają się w życiu i często przez to cierpimy i mamy zaniżone poczucie własnej wartości. Bardzo polecam tą książkę, naprawdę jest rewelacyjna. Jeżeli będziesz miał problem z jakimś komentarzem dla swoich kolegów bądź koleżanek, w tej książce znajdziesz odpowiedź na wszystkie. Masz po prostu mnóstwo historii, masz tam w tej książce mnóstwo przykładów, jak w inteligentny sposób, gdzie nie zrobisz komuś przykrości, tylko obronisz samego siebie, gdzie po prostu w ten sposób zachowasz asertywność, nie urażając nikogo, ale też w inteligentny sposób ta osoba się po prostu zrozumie, żeby się od ciebie odczepiła, bo nie przyczepi do ciebie żadnego gówna. Wiesz, często jest tak, że osoby, które widzą, że bierzesz do siebie pewne krytyki, działa to na nich jak płachta na byka, czyli jeszcze bardziej ci dotkną, jeszcze bardziej chcą gdzieś tam cię zwieść. Ale najważniejsze jest to, co ty myślisz o sobie i to, żebyś nie budował swojej wartości na podstawie komentarzy i opinii innych ludzi. Ważne jest to, żebyś samemu uświadomił sobie, jaką wartość masz. I każdy z nas ma swoją wartość, każdy z nas ma pewne doświadczenia. Nie ma nikogo takiego jak ty. Ty jesteś wyjątkowy i o tym pamiętaj. A to, że ktoś ma inne przekonania na ten temat, to jest jego zdanie. I to wpływa na jego świat, to wpływa na jego życie, a nie na twoje. Także bardzo ważne jest to, żebyś pamiętał o tych zasadach. Więc dziękuję Ci za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia. Cześć!